Chodzić e, twarzą.
Bo cię może dziabnąć.
Tak.
Bo nawet nie wiesz kiedy.
Tak.
Ona, ona się oblizuje, bo ona cię chwyci zaraz.
No.
<laughs>
No tak, no tak, taka jestem.
Czym ją karmicie? Jakimiś tymi?
Oj.
E, e, czy jedzeniem takim
Paszą.
Taka jestem grzeczna,
domowym?
Nie, nikt nie będzie się bawił w gotowanie.
tak. Uszko takie podkulone. Nie bój się, pancia ci nie zrobi nic złego, nigdy w życiu.
Bo z kotów to już ludzie zrobili te, te, te takie zwierzęta chmurki.
No, no. Ale nie, uszka ma schylone takie, ona się boi. Nie bój się, kochanie, nie bój się.
No słuchaj, ona traumę ma.
Nie. A nie bój się.
Ona musi się przyzwyczaić, dopiero co weszliście.
No tak. No jest
No ale przynajmniej
Poza tym właśnie nie, nie zna, nie wie, kim jesteście.
ładna, no tak.
jest spokojna, siedzi fajnie i tak dalej.
Ojej. No. Ja myślałam, że ona cała jest biała, bo tak na zdjęciach, wiesz, wyglądała, nie?
No.
No bo filtra używa Rafał.
Ajej!
<laughs> Rafał filtra używa.
Ajej!
Co dopiero dobra ciocia.
A co ja mam? A co ja mam? A co ja mam? No taki dobry.
A i teraz to dobrze.
O, jak delikatnie, ślicznie.
Co?
Oj, oj, oj.
Cześć ci, że
Królewna.
Mm. No takie pyszne, tak?
pół ręki nie zjadła.
Takie pyszne? Mhm.
Ona jest smutna, ona czeka na pancia swojego.
No tak.
Pancia przyjdzie już niedługo.
No nie mam już, nie mam. Whatever. Yes? Yeah? <laughs>
Milka coś tam.
What's up? What's up, Milka?
To ona?
No.
No gdzie to w radiu?
Weź jej tam po angielsku pomieszaj. <laughs> Zaraz się okaże, że ona zna.
A co jest?
What they wanted from me, yes?
Nic nie rozumiem.
Yeah? <laughs> No.